Cześć, witam was bardzo serdecznie. Patrzcie na tą panią, bo ta pani proponuje, u pani Gozdyry wczoraj proponowała, żeby nie tylko cenzurować, czyli nie tylko usuwać komentarze, jakieś problemy z prawem, może jakaś sprawa w sądzie, ale pani doktor, podkreślam, pani doktor, czyli tytuł naukowy doktor Katarzyna Bąkiewicz, chciałaby i dąży do tego i nawet już pierwsze kroki zrobiła, żeby w Polsce ludzie tracili pracę, żeby ludzie byli wyrzucani z roboty za pisanie jakichś komentarzy, postów, może publikowanie filmów, na przykład ja, wiecie o co chodzi, na internecie. Czyli idą krok do przodu. Zrobili krok do przodu teraz, a ja tak na marginesie przypomnę, co Helmut mówił jeszcze przed wyborami.
Ja oczywiście nie będę zwolennikiem żadnej formy cenzury. Trudno, taki jest świat, ludzie oglądają co chcą.
No takie rzeczy miały miejsce. Niestety nie jest to już aktualne, bo teraz wkraczamy w kolejną fazę. Puszczę wam ten fragmencik, żebyście sobie obejrzeli, żebyście sobie zobaczyli naprawdę, z kim my mamy do czynienia, co to za ludzie. Jest to doktor. Zaraz wam powiem, kim ona dokładnie jest, ale najpierw sobie posłuchamy tutaj, co ta pani filozof, ona by o sobie powiedziała filozofka, tralala, sralala. Lecimy, patrzcie, słuchajcie. Tylko naprawdę, no to trzeba na jakiejś melisce jechać, żeby coś takiego słuchać, bo to jest wariactwo jakieś, to nie jest normalne.
Problem jest w odpowiedzialności i odwadze. I podam pani redaktor jeden przykład. W Niemczech za opublikowanie komentarza, który jest, na przykład komentarza na platformach społecznościowych, który jest albo mową nienawiści, albo jest kłamstwem, albo jest dezinformacją, jest możliwość wyrzucenia człowieka z pracy.
Mogę się wtrącić?
Ale to znaczy, że oni, sekundkę, ale to znaczy, że oni zdefiniowali, czym jest mowa
Przepraszam. Derek
Tak.
nienawiści, że oni, bo my na
I teraz problem polega na tym,
Ja to się zastanawiam, ta pani Gozdyra. Pani Gozdyra jest tak irytująca, to jest taka dziennikarka, to jest ktoś taki, że ciągle przerywa, ciągle przerywa. W tym przypadku to okej, że przerywa tej pani, bo takie głupoty mówi, ale ogólnie no ta pani Gozdyra to na tej samej fali nadaje co ta pani Bąkiewicz. I moi drodzy, oni tutaj sobie wzięli za wzór Niemcy, czyli chcą nam zrobić to samo, no nie dziwię się, że Niemcy, no mamy teraz rząd jaki mamy, więc no jaki kraj, no tylko wzorce niemieckie przecież. I tutaj, moi drodzy, pani Gozdyra z takimi pytaniami, ona jest zaciekawiona, bo jej ten pomysł się spodobał. Ale słuchamy sobie tutaj panią Bąkiewicz, panią doktor.
razie jesteśmy na etapie, a my nie potrafimy w ogóle podać definicji, kto jest czym.
to jest bzdura, bo jakbyśmy usiedli, to naprawdę jesteśmy w stanie to zrobić. Są rezolucje unijne, które pomagają to zrobić.
I dyskusja jest taka, ależ ja cię tylko krytykuję, a ty krzyczysz, że jesteś hejtowana.
Nie, no właśnie Niemcy potrafią sobie zbiurokratyzować wszystko, to też sobie zbiurokratyzowali.
No na przykład.
I niestety, będąc ekspertką Organizacji Narodów Zjednoczonych, zaproponowałam takie rozwiązanie w polskim
O zgrozo, ona była czy też jest ekspertką ONZ. Słyszycie? Ekspertka ONZ. Ona zaproponowała.
biznesie. Nie zdecydowała się na to ani jedna firma.
Bo?
Powtórzę, powtórzę, słuchajcie, cofnę wam to.
Sobie zbiurokratyzowali. I niestety, będąc ekspertką Organizacji Narodów Zjednoczonych zaproponowałam takie rozwiązanie w polskim biznesie. Nie zdecydowała się na to ani jedna firma, bo się firmy boją.
Bo?
Aha, ona już to zaproponowała. Ona to zaproponowała już w Polsce, żeby tak robiły te firmy, ale te firmy się boją. One by to zrobiły, ale się boją. Ale czego one się boją? Ale czego te firmy się boją? Zwalniać ludzi się boją za pisanie komentarzy w sieci?
Czego?
Boją się tego, że będą oskarżane o cenzurę, boją się tego, że nie będą ludzie chcieli u nich pracować i tak dalej. Przy czym pamiętajmy
A dziwicie się? No to przecież jak ja bym widział, jak ja bym pracował w takiej firmie, na przykład mój kolega albo moja koleżanka zostaliby zwolnieni, to sam bym odszedł i bym zniechęcał wszystkich, nikt by nie chciał pracować w czymś takim. A ja proponuję, pani Bąkiewicz, ja proponuję, żeby pani szef panią wyrzucił dzisiaj, albo jutro, albo żeby wziął to pod uwagę. Ja bym chciał może, żeby panią kiedyś ktoś też wyrzucił z pracy, bo na przykład mu się nie spodoba to, co pani napisała na Facebooku. Po prostu mu się nie spodoba. Uzna to za dezinformację, za jakieś tam sram to tamto. No i po prostu panią zwolni, bo tak naprawdę wy nawet nie macie sprecyzowanego co, za co dokładnie. Bo u was jest tak, że jeśli ktoś napisze ty głupi tralala na jakiegoś, kogo wy nie lubicie, no to jest okej, ale jak ktoś napisze ty głupi tralala na kogoś od was, no to już jest źle. I tu jest problem, bo wy nie jesteście w stanie i nie jesteśmy, nikt nie jest w stanie sprecyzować dokładnie, bo każdy może sobie prawo tworzyć według własnych potrzeb. Nie jesteś, kobieto, w stanie, bo wy będziecie zawsze na swoją stronę przeciągać rację. Zawsze. Posłuchajmy sobie jeszcze tej tutaj doktorki. Doktorka.
jednej rzeczy. Jeżeli jest przysłowiowy Kowalski, który jest na platformie społecznościowej podpisany, gdzie pracuje, to on cokolwiek pisze, jest godzeniem w imieniu tej firmy.
Mieliśmy głośny przypadek, prawda, wpisu pracownika Ikei bodajże, tak?
Oczywiście, że tak. I no, zostało to...
I były wyciągnięte konsekwencje służbowe i to się natychmiast stało tematem politycznym i politycy zaczęli się tym przykładem okładać po głowach, a ponieważ, jako się rzekło, jesteśmy krajem postkomunistycznym, hasło cenzury tutaj jest bardzo nośne.
I ono jest bardzo wykorzystywane do niewłaściwych celów, bo gdyby firmy się na to odważyły, to
Ale to czekajcie, bo na przykład było coś takiego, że tam jakieś 8 gwiazdek było kiedyś, no i nadal to jest, istnieje, wiecie, o co chodzi. Na przykład jeśli taki wyznawca, na przykład Helmuta, napisze coś takiego, to rozumiem, że też zostanie wywalony z roboty. Rozumiem, że też zostanie wywalony z roboty. Jeśli ktoś na przykład skrytykuje waszych rywali, też zostanie wyrzucony, wywalony, dymisjonowany też. Rozumiem, że każdy, na przykład ktoś do mnie tam napisze coś bardzo, bardzo, bardzo strasznego, też zostanie wywalony z roboty, czy nie? Czy to tylko w waszym kierunku to działa pozytywnie?
byłby jeden z pierwszych kroków. Nam nie potrzeba wielkich, szumnych instytucji, nam nie potrzeba Ministerstwa Prawdy. Nam potrzeba po prostu akceptowania i wykorzystywania tych zasobów prawnych, które mamy.
Nie, no nienormalnie. Dobra, już nie patrzmy, co tam się dalej wydarzyło, bo to w sumie już nie ma większego znaczenia. Do jakich my czasów dożyliśmy? Do takich, że jest w ogóle jakaś debata, jakaś rozmowa, dziennikarka pyta, dziennikarka jest podekscytowana tym, że może do czegoś takiego dojść. Pani Gozdyra, ale pani jest przecież dziennikarką. I teraz tak, jak pani na przykład powie coś, a ja na przykład uznam, że to jest nie w porządku, to też panią zwolnią z Polsatu, no tak czy nie? Pani Agnieszko. Agnieszka ona ma na imię czy jak? No chyba tak. No i moi drodzy, patrzcie teraz na to. No bo tu jest cała ta delikwentka na Uniwersytecie SWPS, jest tutaj całe jej CV, Katarzyna Bąkiewicz. Uwaga, komunikolożka, medioznawczyni, komunikolożka, Instytut Nauk Społecznych, Wydział Nauk Społecznych w Warszawie, Katedra Dziennikarstwa i Komunikacji, adiunktka i wykładowczyni na kierunku Dziennikarstwo i Komunikacja Społeczna Uniwersytetu SWPS, asesorka European Fact-Checking Standards, aha, ona się wtedy tym zajmowała. Uwaga, obszary tematyczne, dezinformacja, manipulacja medialna, odpowiedzialna komunikacja, etyczna komunikacja. Problem w tym jest taki, że obecnie, kiedy ludziom daje się możliwość wyrażania opinii i najwięcej tych ludzi wyraża opinię w sposób prawidłowy. Ludzie się cieszą, ludzie są szczęśliwi nie dlatego, że mogą nagle kogoś szkalować, tylko dlatego, że mogą napisać coś, cokolwiek, coś, co nikogo nie obraża. A jeśli ja napiszę, że rząd to kłamcy, bo okłamali, jestem w stanie pokazać konkretne fragmenty ich wypowiedzi, że okłamali, są kłamcami, są oszustami, to co? To jest to szkalowanie, czy jest to przedstawianie prawdy, czy jest to niewygodne, czy jest to po prostu, czy jest to konstruktywna krytyka, czyli wy chcecie karać ludzi za konstruktywną krytykę. Ja nie mówię, że jak ktoś wyzywa, znieważa, to ma sobie bezkarnie hasać. Absolutnie nie. Chodzi mi o to, że większość ludzi, tak jak moi widzowie, tak jak ja, my nie chcemy nikogo obrażać. Serio. Ludzie chcą wyrażać uczucia, wyrażać opinie i nie chcą nikogo szkalować, a przez takich jak wy, przez takie programy do tego dochodzi, bo wy sami napuszczacie ludzi na innych. Wy, idąc tym tokiem myślenia, to wszystkie telewizje są do zamknięcia, wszystkie portale są do zamknięcia, Onety, WP, wszyscy jesteście do zamknięcia. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia, cześć, pa pa.